Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana. Dzisiaj zapraszam Was na filmik ze sprzątania w pokoju mojego synka. Miłego oglądania.
I would watch the days go by.
W pierwszej kolejności starszy syn ściąga mi firanki.
I was out of use. Now every day
Ja kwiatki daję do łazienki, do wanny, później zobaczycie, że zostaną oblane wodą.
and every
Ściągam wszystko z parapetu, przesuwam biurko, ponieważ będę myła okno.
I wanna shout it.
Do mycia użyłam uniwersalnego płynu, czyli łyżeczka mydła kastylijskiego na szklankę wody. Ściereczki uniwersalnej najpierw przecieram z pierwszego brudu szyby i ramy, a później już do takiego konkretnego mycia szyb używam dwóch ściereczek z firmy e-cloth. Jedna jest wilgotna, a drugą na sucho polerujemy. Uwielbiam te ściereczki, uważam, że niesamowicie przyspieszają mycie okien, a do tego nie ma po nich żadnych smug.
Crazy for love. Whenever lost, whenever down, you know what to do, to do. There's no mountain I won't climb to be right by your side, right by your side. Now every day, every night, every moment with you, I'm walking on air. And every day, every way, I feel I can't lose. I wanna shout it out, ain't no limit. I wanna shout it out to the world. You got me all worked up, got me spinning. I'm crazy for love, crazy for love, crazy for
Przecieram z kurzu lampę, jak również meble na górze. I do tego do lampy użyłam Swiffer. Nawiasem mówiąc, jeśli macie jakiś sprawdzony sklep, gdzie można kupić wkłady w jakiejś w miarę rozsądnej cenie, to bardzo proszę, dajcie mi znać w komentarzu pod filmikiem. Natomiast do wytarcia na meblach używam takiej packi, jak gdyby z mikrofibry.
dream. Living is beautiful with you and me. I wanna shout it out, ain't no limit. I wanna shout it out to the world. You got me all worked up, got me spinning. I'm crazy for love, crazy for love, crazy for. You know I'm crazy for, crazy for love. You know I'm crazy for. You know I'm crazy for, crazy for love.
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope.
I tu właśnie to, co wspomniałam Wam na początku, kwiatki zostały polane wodą, dzięki temu też nie musimy każdego listka z osobno wycierać z kurzu. I tutaj tych rzeczy wszystkich nie ściągam z półek, ponieważ nie tak dawno wszystko było ściągane i wycierane.
You fill my head with roses. I can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers everywhere. Maybe there is a star with your name. One thing I know is that there should be. There is no one who has a heart as pure, no, not like yours. Dreaming of you, dreaming of you, dreaming of you, I'm dreaming of you, dreaming of you.
Pościel, taki ochraniacz na materac, jak również różne poduszki biorę do prania. Tutaj przy okazji wszystko segreguję.
Had more of your smile. What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no war.
Pościel czy ręczniki zawsze staram się prać na minimum 60 stopni. Dzięki temu mam wrażenie, że <laughs> jakieś większe ilości tych bakterii się pozbywam. I tutaj akurat w tej pralce używam programu bawełna. Dodatkowo staram się zawsze dać jedno płukanie. Mam wrażenie, że wtedy wszystkie te detergenty są po prostu lepiej wypłukane. Przed praniem materaca odkurzyłam go porządnie i przy okazji również odkurzyłam pokój.
Do prania używałam nadwęglanu sodu. Rozpuszczam go w wodzie, no im cieplejsza, tym lepsza, ale nie chciałam tutaj jakoś bardzo gorącej wody nalewać do tego plastiku, żeby się nic z nim nie zrobiło. Dolałam odrobinę chłodniejszej po to, żeby mieć pełny ten zbiornik, ponieważ okazało się, że jednak cały czajnik wody to za mało. I do tego nasypałam jakieś takie 2 łyżki nadwęglanu. Tam wydaje się, że troszkę więcej sypię, ale po prostu po połowie <laughs> łyżeczki sypałam po to, żeby się to fajnie mi zmieściło i się nie rozsypało. No i zabrałam się za pranie odkurzaczem. Akurat teraz pogoda jest taka, że to tak bardzo szybko wysycha, więc jak najbardziej nie obawiałam się tego, że nie zdąży przez cały dzień ten materac doschnąć. Ja również staram się potem jeszcze kilka razy przejechać końcówką po to, żeby zebrać jak największą ilość tej wody.
If you need a hand, I am here for you. If you get lost, I'll lead you back, yeah. Walk that extra mile, I would do that too. Just so I could be beside you. If the end is near, just know that I got you. I'm your armor when things get tough. No, I got your back, your battles are mine too. I'll fight for you when things get hard. Lay it all on me when you're not strong enough to.
Tu możecie zobaczyć, że ta woda znowuż nie była jakaś taka bardzo, bardzo brudna. I wylewam wszystko do toalety. W tym czasie już pranie mi się skończyło. Jedno wyciągam i nastawiam te wszystkie poduszki. Również nastawiłam je na 60 stopni po to, żeby, tak jak Wam wspomniałam wcześniej, pozbyć się jak największej ilości bakterii.
I got you.
Przy okazji chciałam troszkę zorganizować szuflady z koszulkami, z długim, krótkim rękawem, jak również spodnie i spodenki. No jak sami możecie zobaczyć, nie wyglądały jakoś super <laughs> posprzątane. Wszystko wyciągałam, przemywałam szufladę i w sklepie IKEA kupiłam takie organizery. Są różnej wielkości, różnej wysokości, więc na pewno jeśli macie jakąś taką potrzebę, żeby <laughs> akurat takie organizery nabyć, to jest naprawdę dość duży wybór.
I got your back, your battles are mine too. I'll fight for you when things get hard. Lay it all on me when you're not strong enough to carry on. Baby, you should know I got you. Baby, you should know I got you. You should know, baby, you should know I got you. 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 Got you. Baby, you should know I got you. Small town, big crowd, and there you were in front of me. Small talk, big thoughts, all we wanted was to escape. This town's too small for dreams like this. Don't wanna settle down, don't wanna miss out on adventures, things we haven't seen. Take my hand and follow me. Baby, we're leaving at midnight. It's time for a change, let's get out of here. We'll never look back, this is our time. We're leaving at midnight, leaving at midnight.
Hands up, such a rush. I love having you here with me. To dream big is no sin. The sky has no limit, yeah, we're free. This town's too small for dreams like this. Don't wanna settle down, don't wanna miss out on adventures, things we haven't seen. Take my hand and follow me.
I tak szuflady prezentują się po organizacji. Nie wiem, jak długo będą <laughs> tak wyglądały, ale no ja jestem osobiście zadowolona.
This is our time. We're leaving at midnight, leaving at midnight.
Następnie zabrałam się za mycie podłogi i tutaj również używałam uniwersalnego płynu.
We're leaving at midnight. Baby, we're leaving midnight. It's time for a change. Let's get out of here. We'll never look back. This is our time. We're leaving at midnight, leaving at midnight. Oh, we're leaving at midnight.
I na koniec kwiatki wracają na miejsce, ubieram świeżą pościel, mąż powiesi jeszcze firanki i w zasadzie całe porządki w pokoju są zakończone.
I told you I'm not yours anymore. No, I'm not yours. So why you trying to hold on when I'm not there for you? Wanna take a different lane, wanna play my own game, and I don't need you here, so won't you let me go? Wanna take this ball and chain that you have put on me and throw it out the window. I think that you should let go, 'cause you know this is not meant to be. Let go. Maybe I should have known that you are not the right one for me. Let go. I should have known, I should have known. You are not right for me, so let go. So let me go, so let me go. You are not right for me, so let go, go. Let me go, go.
Mam nadzieję, że odnajdziecie odrobinę motywacji. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i oczywiście do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa!
Let me go, go, go.